Sekretny patch 10.2.6, który właśnie wszedł na live serwery, okazuje się być zupełnie nowym trybem gry do World of Warcraft, inspirowany tematyką piracką oraz Battle Royale. I ja wiem, wiem, jedni z was sobie myślą, o Boże, Battle Royale, Fortnite, a drudzy myślą, o, Battle Royale, no to POV Essa w PogChampie jesieniaro. Ale ja przybywam tu po to, aby uspokoić wszystkich. Bo w tym wszystkim najważniejszy jest pewien szerszy obraz tej sytuacji, który nie jest na pierwszy rzut oka taki oczywisty. Na początek jednak szybkie rozjaśnienie dla tych z was, którzy w ogóle nie wiedzą, czym jest tryb gry Battle Royale. Ja też nie wiem. To znaczy, wiem tylko w teorii, znam gry Battle Royale, wiem mniej więcej, na jakich zasadach funkcjonują, ale sam ja, jak i myślę bardzo duża część dotychczasowej audiencji WoWa, boomerskiej, nie oszukujmy się, też styczności z tym trybem nie miała. W najprostszych słowach, teraz logując się na główny World of Warcraft, ten retailowy, będziemy mieli do wyboru albo to, co dotychczasowo, czyli swoje postacie i gra nimi i wszystko to, co było i będzie, oraz obok właśnie tryb gry Plunderstorm. To znaczy, grając w niego, wybieramy go zamiast grania, tak jak dotychczasowo, swoją postacią, czy jedną ze swoich postaci. I to jest kluczowe i właśnie zupełnie unikalne niż wszystko, co było dotychczasowo. To jest zupełnie osobny tryb gry niż podstawowy grania w World of Warcraft, sterowania swoją postacią i jej umiejętnościami i tak dalej. Tutaj mamy zupełnie nową dla tego trybu gry postać. Jest to tryb gry meczowy, w którym ta postać, którą sterujemy, jest wrzucana w grę, mapę i chodzimy po tej mapie, zbierając rzeczy, które z jednej strony są nowymi umiejętnościami dla tej danej postaci, a z drugiej strony też, z tego co rozumiem, zbieramy od razu nagrody na retaila, bo to trzeba od razu powiedzieć. To, co jest tym elementem wspólnym z tym normalnym trybem gry, to jest to, że nagrody zdobywane w tym nowym trybie Plunderstorm oferują kosmetyczne, kosmetyczne podkreślmy, nagrody, które mogą używać nasze postacie w tym głównym trybie gry. I jest to tryb gry PvP. Zbieramy rzeczy i umiejętności, walczymy z innymi postaciami, z innymi graczami, mapa się z czasem skurcza i wygrywa ten, który zostaje jako ostatni żywy. Przy czym można też grać nie tylko solo, ale w duo z innym swoim przyjacielem i wtedy gra się versus inne duo. A jak się gra solo, to się gra versus inni gracze też solo. I na tym w największym skrócie polega ten tryb gry. Żeby wypróbować ten Plunderstorm, trzeba tylko dwie rzeczy mieć. Po pierwsze, aktywny abonament do World of Warcraft, a po drugie, subskrypcję na moim kanale i like pod tym filmikiem, aby wspomóc kanał. I uwaga, jest on limitowany czasowo, czyli to nie jest tryb gry, który wchodzi już permanentnie i zawsze będzie i będzie rozwijany obok tego WoWa dotychczasowego i tak dalej, no chyba że się ludziom aż tak spodoba. To jest po prostu taki szybki eksperyment ze strony Blizzarda. Blizzard po prostu próbuje czegoś zupełnie nowego i zbiera feedback, zbiera reakcje, co nam się w tym podoba, a co nam się w tym nie podoba. I jeżeli nam się to kompletnie nie będzie podobać, to oni to wywalą i nigdy więcej do tego nie wrócą.
I w tym właśnie moim zdaniem jest ukryta najważniejsza informacja, najważniejsze ogłoszenie z tym wszystkim związane. To, że mamy nowy tryb gry i może się on okazać fajny, bądź kompletnie niefajny, bądź średni, to jest jedno. Ale to, co jest moim zdaniem w tym najistotniejsze, to sam precedens, że Blizzard dodaje do gry nowy, zupełnie osobny i, co najważniejsze, opcjonalny tryb gry, w którym eksperymentuje rzeczy i w przyszłości zapewne będzie eksperymentował z rzeczami innymi. Ja ten nowy tryb gry postrzegam przede wszystkim nie tyle jako po prostu Battle Royale, co laboratorium. Po prostu laboratorium, w którym my jesteśmy królikami doświadczalnymi i Blizzard po prostu zbiera feedback. Blizzard po prostu eksperymentuje i patrzy, co nam się podoba, aby ewentualnie może później w jakiejś formie zaimplementować coś do gry, albo po prostu zostawić, jak się spodoba. Ja nie ukrywam, że jak ja zobaczyłem ten trailer, to pierwsze moje odczucia to do teraz chyba nie wiem do końca jakie były. Strasznie zmieszany byłem, jak zobaczyłem, że tym sekretem tego patcha jest nowy tryb Battle Royale. Do teraz, szczerze powiedziawszy, nie mam zielonego pojęcia, co o tym myśleć i myślę, że wiele osób też tak ma, że nawet nie, że negatywne odczucia, tylko takie właśnie niejasne, skołowane dosyć mocno, bo jest to po prostu tak zupełnie inne niż to, co do tej pory widzieliśmy w WoWie, że aż ciężko się jakoś nastawić, czy raczej spodziewać się czegoś fajnego, czy nie. Bo do tej pory Blizzard to już eksperymentował z pewnymi rzeczami, tylko że przez ostatnie lata, czy właściwie zawsze, wyglądało to tak, że eksperymentował nimi systemami nowymi w grze. Więc jeżeli Blizzard wprowadził coś zupełnie nowego i eksperymentalnego i okazało się to słabe, jak na przykład Battle for Azeroth, Island Expeditions czy Warfronty, gdzie nawiasem mówiąc ten nowy tryb dosłownie jest na terenie Arathi Highlands byłego Warfrontu i myślę, że nie jest to przypadek, myślę, że jest to ze strony Blizzarda takie, dobra, słuchajcie, teraz spróbujemy zrobić to dobrze, a nie tak jak wtedy. I byliśmy przyskrzynieni ze słabym systemem na cały dodatek. Tym razem mamy do czynienia z nowym systemem zupełnie osobnym od gry, w takim układzie zamkniętym, którym jeśli nie jesteśmy kompletnie zainteresowani, i myślę, że wielu z was, jak usłyszało Battle Royale, no to niespecjalnie wzbudziło to ich entuzjazm, to mogą to po prostu olać. To jest właśnie piękne, że jeżeli po prostu zignoruje się ten nowy tryb, to nic się nie zmienia. Gra jest po prostu taka sama, jak była wcześniej. Blizzard sam podkreśla, że ten nowy tryb to jest coś zupełnie innego niż to, co widzieliśmy do tej pory w WoWie, że nawet samo UI, sam rdzeń walki, sterowania i kombatu ma być zupełnie inny, bardziej, jak oni to mówią, action-oriented niż ten, co mamy dotychczasowo w grze. To wszystko mówiąc, nie wiem, czy Battle Royale to był właściwy gatunek do wzięcia na pierwszy ogień, z uwagi na relatywnie zestarzałą audiencję WoWa i stąd reakcje społeczności na to ogłoszenie są takie bardzo zmieszane póki co. A od zawsze miałem takie wrażenie, że w tym właśnie starszym pokoleniu graczy jest taka tendencja do tego, żeby absolutnie nienawidzić i gardzić gatunek Battle Royale i ogólnie te nowsze gatunki gry, Fortnite i tak dalej. I są one hejtowane chyba głównie przez ludzi, którzy w życiu w te gry nie grali. Takie zawsze miałem wrażenie przynajmniej. A podkreślmy, ja nie jestem graczem tego typu gier. Jakiś czas temu z data miningu w plikach gry znaleźliśmy pliki, które były nazwane trybem Vampire Survivors, więc podejrzewam, że może to mógł być ten pierwszy pomysł, tylko w pewnym momencie zmienili kierunek, albo może jeszcze do niego wrócą, może to jest jeszcze coś, co będzie w przyszłości, zobaczymy. Ale właśnie o to chodzi. To, co się dzieje przede wszystkim, to jest to, że Blizzard będzie wprowadzał nowe tryby gry. To jest dla mnie takie sedno tego ogłoszenia, że Blizzard będzie eksperymentował nowymi rzeczami w nowych trybach, zupełnie robił rzeczy, których nie robił wcześniej i patrzył po prostu, czy się ludziom podoba. I w najgorszej sytuacji wypuszczą jakiś kompletny syf i nikt nie będzie w niego grał. I tyle, będzie się grać po prostu normalnie dalej w bazową grę, jakby się nigdy nic nie zmieniło, bo się nic nie zmieniło. Albo w najlepszym scenariuszu wypuszczą coś mega fajnego i będziemy mieć dodatkową poboczną aktywność do robienia. Dla mnie sytuacja, w której nie da się przegrać. Aczkolwiek potrafię zrozumieć rozczarowanie tych ludzi, którzy po prostu oczekiwali czegoś innego, spodziewali się czegoś innego. Ja bym na przyszłość chyba przede wszystkim chciał, żeby te nowe tryby gry eventowe w jakiś sposób rozbudowywały też dotychczasowy świat, bo wydaje mi się, że to jest też fajna okazja, fajne narzędzie ku temu, żeby rozwijać uniwersum jako takie i może można by było z tego zrobić jakiś nowy rodzaj medium do opowiadania pewnych historii, które w grze ciężko jest opowiedzieć z perspektywy naszej postaci. Blizzard zawsze miał z tym duży problem, próbował różnymi eksperymentami typu scenariosy z Pandarii czy time walking w Caverns of Time, ale być może tutaj można byłoby coś fajnego znaleźć. Mówię o historiach, które stały się, ale bez udziału naszej głównej postaci, nas jako bohaterów Azeroth. A i jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, która mam wrażenie umknęła bardzo dużej części osób, a jest całkiem ciekawa. W tym nowym trybie nie będą działać żadne addony. I myślę, że jest to też pewien niewypowiedziany głośno eksperyment ze strony Blizzarda, który testują. Podobnie zresztą jak usunięcie timerów z Mythic Plusów do tam poziomu chyba do 10 czy którego tam. O tym też niedługo zrobię, myślę, filmik. Ale no słuchajcie, no może się okaże, że Blizzard wykopał jakąś żyłę złota i okaże się to fajne. Zobaczymy już jutro i to jest fajne. Znaczy, sorry, Amerykanie zobaczą już dzisiaj, wcześniej, co jest moim zdaniem totalnym skandalem i głupotą, która nie ma absolutnie żadnego uzasadnienia. Ale może jakieś game breakingowe bugi przynajmniej wykryją i usuną do czasu, aż prawdziwi europejscy gracze dostaną to w swoje ręce. Jakie są wasze odczucia na ten temat, w tym zarówno to, że Blizzard eksperymentuje z nowymi rzeczami, jak i konkretnie to, że na pierwszy ogień wziął gatunek Battle Royale i ewentualnie jaki inny byście chcieli zobaczyć w tej formie?